Dzień dobry. W poniedziałek 16 czerwca zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Biblioteki Elbląskiej na spotkanie ze znakomitą reporterką, autorką bestsellerowych książek Magdaleną Grzebełkowską, a tym razem porozmawiamy o książce Dezorientacje Maria Konopnicka, czyli o znakomitej biografii tej znanej nam wszystkim ze szkoły autorki Roty, książek dla dzieci, wierszy, a także pozytywistycznych nowel. Autorka pokazuje tutaj postać Marii Konopnickiej, która jest postacią z krwi i kości. Pokazuje również różne pęknięcia i rysy w jej biografii, ale przede wszystkim pokazuje nam portret kobiety, która bardzo odstawała od czasów, w których żyła. A przypominam, był to XIX wiek, czyli czas, w którym kobiety nie miały zbyt wielu praw i były tak naprawdę uzależnione od mężczyzn. A autorka nie tylko postanowiła żyć po swojemu, ale też pracowała i swoją pracą zarabiała na wychowanie swojej szóstki dzieci, nawet na utrzymanie swojego męża, ale przede wszystkim też autorki, która przez całe swoje życie ciężko pracowała, pisała bardzo dużo, która żyła po swojemu, nie bała się własnych wyborów i tą postać właśnie przybliży nam Magdalena Grzebałkowska, autorka, która wcześniej napisała biografię Jana Twardowskiego czy rodziny Beksińskich, a także Krzysztofa Komedy. To pierwsze spotkanie w ramach projektu Bliskie Strony, historie rodzinne, biografie, autobiografie, dzienniki. I w ramach tego projektu zaprosimy Państwa na wiele jeszcze ciekawych spotkań, ale także na warsztaty reporterskie, czy warsztaty genealogiczne, na czytanie performatywne i wiele innych ciekawych wydarzeń, o których oczywiście na bieżąco będziemy informować na stronie internetowej Biblioteki Elbląskiej, w mediach społecznościowych, ale też zapewne za pośrednictwem telewizji Truso. Zapraszam w poniedziałek na spotkanie z Magdaleną Grzebałkowską i tą bardzo nietuzinkową, ciekawą postacią, jaką jest niewątpliwie Maria Konopnicka.